Cześć, witajcie. Zapraszam Was na film z zapowiedziami komiksów na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bez zbędnego gadania zacznijmy od premier Egmontu. Wyjątkowo będzie ich niewiele, bo pierwszą pozycją, która mnie interesuje, to Dorwać Ramireza akt drugi. Jest to kontynuacja przygód komiksu, który ukazał się w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, opowiadających przygody pewnego specjalisty od naprawy odkurzaczy. Komiks w twardej oprawie, w powiększonym formacie. Akt drugi będzie liczył sto dziewięćdziesiąt dwie strony, e, i w cenie okładkowej dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Akt pierwszy to było sto czterdzieści cztery strony i cena siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mamy więcej stron, no i za tym, e, trochę wyższą cenę. Komiks pięknie wygląda, e, przywodzi mi na myśl przygody z, e, G T A. Tak trochę to wygląda pod względem stylistyki, kolorów, e, takie G T A trzy. No, może nie wszyscy znają. E, także Dorwać Ramireza, akt drugi. I wiem już na pewno, że będzie akt trzeci. Egmont ma generalnie zamiar wydawać całą tą serię tak długo, jak będzie, e, ona kontynuowana. Drugim tytułem, który mnie interesuje, to John Constantine Hellblazer, Znak Cierpienia. Jest to pierwszy numer, który pojawi się w uniwersum Sandmana. Komiks będzie liczył dwieście szesnaście stron, z ceną okładkową siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to kolejny Hellblazer w katalogu Egmontu i chciałbym najpierw usłyszeć jakieś recenzje na temat tego komiksu, dowiedzieć się czegoś więcej, także to jest taki tytuł rezerwowy, ale biorę go pod uwagę. I w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o Egmont. Oczywiście oni planują wydać znacznie więcej. Ja rozważam zakup X-Men, Kompleks Mesjasza, Punkty Zwrotne, komiks, który zostanie wydany w twardej oprawie, liczący sobie trzysta czterdzieści cztery strony z ceną katalogową dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast mm, mając już dzisiaj porównanie, że Spider-Man, Historia Życia, taki komiks, do którego trzeba znać szerzej, e, ogólnie tytuły poświęcone pająkowi, to boję się, że w przypadku tych X-Menów może być podobnie, bo to również będzie wydanie z serii Marvel Deluxe, czy też Marvel Limited. E, tu jakoś tak zamiennie te dwie, e, nazwy serii są używane i obawiam się, że ja mogę się po prostu nie odnaleźć w tym komiksie. Jak tam będzie zbyt wiele wątków skaczących po, e, wielu, wielu różnych komiksach, to, to może być, e, dla mnie za trudne, więc to jest taki, e, tytuł rezerwowy, ale myślę, że wiele osób może ten komiks zainteresować.
Dobrze, to Egmont mamy za sobą, idźmy dalej. Mucha Comics. A, w przypadku Egmontu premiery to jest dwunastego grudnia. Wszystkie trzy komiksy, o których wspomniałem. No więc Mucha Comics trzeciego grudnia powinno mieć premierę Korzenie rodzinne. Wydaje mi się, że już mają delikatne opóźnienie, natomiast e, myślę, że niewielkie. Tytuł, którego autorem jest Jeff Lemire, liczący sobie dwieście dziewięćdziesiąt dwie strony i cenę okładkową sto dwadzieścia dziewięć złotych. Komiks, na który bardzo czekam i na pewno ten komiks chcę kupić. Myślę, że wiele pozycji Jeffa Lemire'a to są tytuły wydawane przez Muchę Comics, które warto mieć. No i ten komiks na pewno trafi do mojej kolekcji. Wracając do tytułów od wydawnictwa Marvel, pojawiających się na polskim rynku od wydawnictwa Mucha Comics, będzie to Carnage, Cień, Cierń, Biel i Krew. sto pięćdziesiąt dwie strony, sześćdziesiąt pięć złotych cena okładkowa i również premiera trzeciego grudnia. Ten komiks już jest na pewno w sprzedaży. Mm, tutaj mamy pracę zbiorową, jest wielu autorów i będzie to komiks utrzymany w podobnej stylistyce co Wolverine o tym samym podtytule, czyli Czerń, Biel i Krew. Czekam na te dwa komiksy od Muchy. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o e, Muszę zapowiedzi. Mm, dalej, Timof Comics. E, tytuł, o którym w sumie nic wcześniej nie słyszałem, jakiś taki rzut na taśmę e, i pojawia się przepis na zupę dyniową. E, polskiej autorki pani Joanny Zagner-Kołat, która odpowiada zarówno za scenariusz, jak i rysunki w tym komiksie. Będzie to komiks e, biograficzny, liczący sobie osiemdziesiąt stron i z ceną okładkową czterdzieści dziewięć złotych. Myślę, że będę chciał sobie ten komiks kupić. I prawdopodobnie wydawnictwo Timof uraczy nas wznowieniem komiksu pod tytułem Portugalia. Będzie to już chyba trzecie wydanie. Wydawca napisał na swoim Facebooku, że jeśli tylko komiks wyjedzie do nich z Włoch, to będzie on miał premierę w grudniu. Najprawdopodobniej gdzieś w połowie, myślę około piętnastego grudnia. Komiks w poprzednim wydaniu, które było na naszym rynku, liczył sobie dwieście sześćdziesiąt cztery strony. Autorem tego komiksu jest pan Cyril Pedrosa, który odpowiada zarówno za scenariusz, jak i rysunki.
I poprzednia cena okładkowa to było sto dwadzieścia sześć złotych. Jak będzie teraz? Myślę, że podobnie. Także to są wszystkie zapowiedzi od Timofa. Tytułem, który pominąłem poprzednio, a który bez wątpienia wart jest tego, aby o nim wspomnieć, i tytuł, który ja już sobie zamówiłem, to komiks pod tytułem Saria. Od wydawnictwa Studio Lane, który ukazał się w trzech wersjach okładkowych, jednej wersji standardowej plus dwóch wersjach limitowanych, które już są niedostępne. Jego premiera miała miejsce około dziewiętnastego listopada. Komiks liczący sobie sto dziewięćdziesiąt dwie strony w cenie okładkowej dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. I Studio Lane jest takim troszkę ewenementem na naszym rynku, ponieważ ich cena okładkowa to jest raczej taka cena, której rynek się trzyma i od której nie ma specjalnych rabatów. W przeciwieństwie do Egmontu, Muchy czy Timofa, gdzie często można kupić te komiksy z rabatem trzydziesto, a nawet czterdziestoprocentowym. I jeśli chodzi o Studio Lane, to tyle. Innym tytułem, który powinien, myślę, zainteresować każdego, jest Ptaszyna. Pojawi się od wydawnictwa Centrala, komiks liczący sobie dwieście osiem stron, wydany w twardej oprawie i również w dwóch wersjach okładkowych. Okładce powiedzmy białej i okładce czerwonej. Jego premiera zaplanowana na trzeciego grudnia, czyli komiks powinien już znajdować się na półkach sklepowych, z ceną okładkową sto dwadzieścia dziewięć złotych i możliwy do kupienia w gildii z fajnym rabatem bodajże trzydziestoprocentowym. Jeśli chodzi o centralę, to tyle. I w sumie teraz będą raczej takie pojedyncze tytuły. Wydawnictwo Kurz e, zaplanowało na piętnastego grudnia premierę komiksu Styks, liczącego sobie sześćdziesiąt cztery st-, strony. Komiks będzie wydany prawdopodobnie w miękkiej oprawie, w lekko powiększonym formacie, z ceną okładkową czterdzieści pięć złotych. Um, zastanawiam się, myślę, że kupię sobie ten komiks, ale poczekam, aż on się pojawi. Może będę chciał go zobaczyć mm, na wrocławskich targach książki, na które chciałbym się mm, jutro wybrać, czyli piątego grudnia. Kolejnym wznowieniem, tym razem od Planety Komiksów, będą Trupie Gadki, tom pierwszy i jednocześnie pojawią się Trupie Gadki, tom drugi. To wznowienie to jest ósmego grudnia, komiks liczący sobie również sześćdziesiąt cztery strony, autora Adama Murphy'ego w cenie okładkowej trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Gildia, z tego co wiem, prowadzi też sprzedaż obu tych tomów w takim pakiecie, więc można się tym zainteresować.
Wydawnictwo Labrum, komiks, o którym wspominałem już poprzednio, czyli Conan z Cymerii, numer pierwszy, liczący sobie dwieście stron i w cenie okładkowej sto dwadzieścia dziewięć złotych. To też będzie praca zbiorowa, premiera prawdopodobnie dziesiątego grudnia. Miejmy nadzieję, że nie jest zagrożona. Wydawnictwo Labrum odpowiada między innymi za Relaksy w Polsce, mm, czyli taki magazyn komiksowy. No i tutaj bardzo jestem ciekaw tego Conana. Ja się z nakupem tego tytułu na pewno wstrzymam. W tej chwili posiadam mm, kilka komiksów z tym bohaterem wydawanym przez wydawnictwo Egmont. Natomiast myślę, że ta historia to jest coś zupełnie innego. Ja bym chciał ten komiks zobaczyć, usłyszeć dziś jego recenzję i wówczas stwierdzić, czy chcę w to iść, czy nie. I w sumie ostatnie wydawnictwo, które nam zostało, e, z tytułem, który też miał premierę już końcem listopada, ale zapomniałem o tym wspomnieć, czyli Julia, Przygody kryminolożki, walizka pełna śniegu. Od oficyny wydawniczej Tore, komiks liczący sobie sto trzydzieści dwie strony, w cenie okładkowej dwadzieścia pięć złotych. Jest to osobna, poboczna seria, niezwiązana z Archiwum Spraw Kryminalnych, jak wiele sklepów podaje, to nie jest żaden tom czwarty, tylko osobna seria, czyli będzie to tak naprawdę tom pierwszy właśnie w serii Przygody Kryminolożki. I będzie to komiks wydany w czerni i bieli, a nie jak poprzednie trzy tomy w kolorze. Może tam się pojawią jakieś pojedyncze strony kolorowe, ale raczej jest to komiks w czerni i bieli. Ja zdecydowanie chciałbym po ten komiks sięgnąć. Natomiast drugą pozycją od oficyny wydawniczej Tore będzie Dylan Dog Mater Dolorosa. Miałem okazję przeczytać niedawno Mater Morbi i pięknie jest zilustrowany ten komiks. Fragmenty, które są jakby malowane, prezentują się doskonale. Sama historia świetna. Z tego co wiem, Mater Morbi już ma jakiś czas, jest na rynku. Nie. Natomiast Mater Dolorosa będzie chyba czymś w rodzaju kontynuacji tej historii. Chciałbym ją zdecydowanie poznać. Premiera chyba jest opóźniona, nie wiem kiedy dokładnie, bo wstępnie ona miała być gdzieś tam na początku grudnia, ale mm, oficyna wydawnicza Tore zapewniła mnie e, w korespondencji, że podadzą szczegóły, kiedy ten komiks się pojawi, jak będzie wyglądała okładka oraz jaka będzie jego cena.
Tego póki co nie wiem, ale może w momencie, gdy nagrywam ten film, będę mógł Wam te dane od razu tutaj gdzieś wkleić. I jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym wspomnieć, mianowicie jakiś czas temu miała miejsce zbiórka na platformie Wspieram To, na komiks pod tytułem Pasja od wydawnictwa Granda. E, Autorami tego komiksu są um, pan Wojciech Zieliński odpowiadający za rysunki i um, autor chyba kryjący się pod pseudonimem Arebechn. A ci, którzy kupili komiks, mogą się spodziewać wysyłki gdzieś za tydzień, w okolicach dwunastego, trzynastego powinny zacząć się wysyłki tego komiksu. Ja zamówiłem ten komiks w pakiecie ze starszym tytułem wydawnictwa Granda pod tytułem Peter i bardzo na te komiksy czekam. To tyle w tych zapowiedziach. Zapraszam na kolejne, które mam nadzieję pojawią się już po nowym roku na styczeń. Trzymajcie się, udanych zakupów i do następnego. Cześć!